Pan poseł Grzegorz Braun, Koło Poselskie Konfederacja w drugiej części.
Kłaniam się. Szczęść Boże. Pani Marszałek, czcigodna Panie, Panowie Posłowie. Zostało nas po parę osób z klubu, rozumiem. Niektórzy skoczyli na jednego jeszcze w starej cenie. Bardzo dużo dobrej, merytorycznej argumentacji w odróżnieniu od czy obecnego jeszcze pana ministra. Doceniam poziom tej dyskusji. Wbrew pozorom to nie są Michałki, cena alkoholu. Nie wiem, czy państwo pamiętacie, jaka była pierwsza wojna, na którą poszło Imperium Amerykańskie. To była tak zwana Whiskey Rebellion. Czasy naszej insurekcji kościuszkowskiej. Dokładnie ten sam tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Aleksander Hamilton, jeden z ojców amerykańskiej demokracji, zastawszy pustki w skarbie nowo utworzonej masońskiej Republiki Federalnej, postanowił załatać dziurę budżetową, rzecz jasna okładając podatkiem tych, których podatkiem najłatwiej obłożyć, to znaczy prostych ludzi, w, którzy w Apalachach nie mieli lepszej rozrywki jak tylko pędzenie własnego bimbru. Ruszyła armia z Waszyngtonu na tych górników w Apalachach, którzy się tam pobuntowali z powodu nałożenia akcyzy na coś, co do tej pory było jedyną przyjemnością, na jaką ich było stać po godzinach. Ta armia na szczęście nie dotarła do celu, wszyscy pochorowali się na dezynterię, skończyło się to wesołym oberkiem, ale jaki z tego wniosek, panie ministrze, czcigodny referencie tej ustawy, szanowni państwo, nie ruszajcie, nie ruszajcie tych spraw. Wojna piwna jeszcze mi się przypomina, wrocławska, to czasy Ludwika Węgierskiego. Ach, i nasze powstanie, rewolucja listopadowa, koniec listopada, blisko nocy listopadowej, nie tylko Arsenał Warszawski, ale także i składy wódki monopolisty Newachowicza rozbijał lud warszawski, cytuję Mochnackiego. A zatem, szanowni państwo, nie ruszajcie tej dziedziny tak wrażliwej, żebyśmy nie znaleźli się w jakimś zupełnie odmiennym stanie politycznym.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pan poseł Janusz Korwin Mikke, klub, Koło Konfederacja.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie ministrze, ja pytam tylko, wasza ekscelencjo, czy panu już się nie nudzi? A to trzeba zabrać inwalidom i dać emerytom, protestują przedstawiciele inwalidów, potem zabieramy emerytom, dajemy samotnym matkom, protestują przedstawiciele emerytów, potem zabieramy samotnym matkom i dajemy ponownie inwalidom, protestują przedstawiciele samotnych matek. Przy okazji coś przylepia do łapek, do łapek rządowi. Czy wam się już nie nudzi, czy nie można by wreszcie przyjąć sztywnego budżetu, w którym się nie można zabierać jednym i dawać drugim, bo to tak ta sroczka, co to kaszkę ważyła, jednemu dała troszeczkę, drugiemu troszeczkę. Pan to zna, prawda, wasza ekscelencjo? Otóż może wreszcie przestać. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pan poseł Artur Dziambor, koło Konfederacja.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Stefan Kisielewski świętej pamięci kiedyś powiedział, że socjalizm to taki ustrój, który bohatersko zwalcza problemy nieznane w żadnym innym ustroju. Najwięcej jest ludzi, którzy palą papierosy, więc trzeba łupać ich dodatkowymi podatkami. Wszyscy pijemy alkohol, mniej lub więcej, więc trzeba łupać to podatkami. Ci, którzy jedzą za dużo słodyczy, tak jak ja, są troszkę otyli, mniej lub bardziej, również trzeba ich łupnąć podatkiem na cukier. Ci, którzy jeżdżą samochodami, a prawie wszyscy są kierowcami, trzeba dodatkowy, dodatkową opłatę paliwową. Pytanie brzmi, moje pytanie, bardzo poważne pytanie. Jaka jest rzeczywista dziura w budżecie? Po wszystkich programach socjalnych, które Prawo i Sprawiedliwość wymyśliło i zaoferowało wyborcom, jaka jest ta dziura, którą próbujecie załatać? Trzydziestokrotnością, dzisiejszą podwyżką. Jarosław Kaczyński wtedy, gdy było podwyższanie stawki zusu, powiedział, że jeżeli ktoś się nie potrafi w takich warunkach prowadzić działalności, to się do niej nie nadaje. Więc parafrazując Jarosława Kaczyńskiego, jeżeli ktoś w tych warunkach nie potrafi rządzić, to się do rządzenia nie nadaje. Dziękuję bardzo.
Głos zabierze pan poseł Krzysztof Bosak w imieniu Koła Poselskiego Konfederacja. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, <clears throat> Pani Marszałek, z niepokojem przyjmujemy informację o tak gwałtownym podnoszeniu akcyzy. Przede wszystkim chcielibyśmy zwrócić uwagę na to, że polityka podatkowa powinna kierować się jakimś planem. Nie powinno być tak, że rynek zaskakiwany jest zmianami struktury akcyzy, zaskakiwany jest drastycznymi podwyżkami podatków, dyktowanymi, jak wszystko na to wskazuje, wyłącznie celami budżetowymi. Właściwie trudno dopatrzyć się w tym, co proponuje Ministerstwo Finansów, jakiejkolwiek logiki. Można zauważyć, analizując stanowiska eksperckie, że właściwie wszystkie istotne organizacje gospodarcze krytykują to, co zaproponowało Ministerstwo Finansów. Wypowiedział się w tej sprawie między innymi Instytut Gospodarki Rolnej. Pozwolę sobie przytoczyć tylko kilka argumentów. Po pierwsze, uderzenie w producentów, a więc ważna branża polskiej gospodarki, plantatorzy tytoniu. Zwrócenie uwagi, że już w tej chwili jesteśmy wśród dziesięciu państw Unii Europejskiej z najwyższą stawką procentową. Ponadto naruszenie równowagi cenowej panującej na rynku i wypracowanej w drodze dostosowania się do obecnej struktury podatków, podatku akcyzowego nałożonego przez ministerstwo. No i fundamentalne pytanie, skąd właściwie ta zmiana struktury podatku? Instytut Gospodarki Rolnej, a także inne organizacje słusznie tutaj zwracają uwagę, na przykład Łotwy. Jeżeli rzeczywiście Ministerstwo Finansów motywowane jest potrzebami dochodow-, sfery dochodowej budżetu, no to Łotwa jest przykładem, że można podwyższyć akcyzę kwotową przy jednoczesnym obniżeniu tej części procentowej i mieć wzrost dochodów. Przypomnijmy, że na Łotwie był to wzrost dochodów mniej więcej trzy razy powyżej prognozowanej, prognozowanych, oczekiwanych wzrostów dochodu. Nie jest to wyłącznie kwestia jednego stanowiska. Mogę tu wspomnieć również stanowisko Krajowej Izby Gospodarczej, stanowisko Fundacji Republikańskiej, którą cytowałem, raport z dwa tysiące jedenastego roku w tych właśnie sprawach, ale stanowisko z dziewiętnastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, które również wskazuje na to, że ta zmiana struktury jest po pierwsze nieprzewidywalna, po drugie może być niebezpieczna. Także zwracamy tutaj uwagę na to, że takie rzeczy powinny być konsultowane i powinny przede wszystkim być planowane na wiele lat do przodu, żeby nie zaskakiwać polskich producentów tego typu trikami, jakie tutaj zastosowało Ministerstwo Finansów. Klub Konfederacji, oczywiście koło Konfederacji będzie głosować przeciw temu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. W imieniu Koła Poselskiego Konfederacja głos zabierze pan poseł Janusz Korwin Mikke. Bardzo proszę, panie pośle.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, demokracja to ustrój totalitarny, w którym większość może wszystko i oczywiście może również popełniać dowolną niesprawiedliwość. W odróżnieniu od autokraty, który czasami ma sumienie, bo jest człowiekiem, większość nie ma sumienia i bez najmniejszego wahania zabiera jednym, daje drugim, prawda? I tylko tutaj słyszymy takie skargi, skargi ze strony rozmaitych grup. Byłoby dobrze, kiedy się dostaje jakieś pieniądze, zastanowić się, od kogo one pochodzą. My byśmy chcieli, żeby zawsze było powiedziane, komu zabrane zostały te pieniądze, które są dawane. W tym przypadku akurat są zabierane, zabierane niepełnosprawnym, ale tutaj wszystko polega na tym, żeby zabrać jednym, dać drugim i dostać z tego powodu jakieś pieniądze albo dostać jakiś zysk polityczny, że jakaś grupa na nas zagłosuje. Otóż my się sprzeciwiamy takim praktykom i my byśmy chcieli, żeby rządziła sprawiedliwość, a nie demokracja. Dziękuję za uwagę. Kolega Sośnierz powie coś więcej.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Dobromir Sośnierz. Bardzo proszę.
Doszło do mnie, że ta lekcja ekonomii, którą tu staram się przedwczoraj przedstawić, się nie przyjęła, ale przy innej okazji będę próbował dalej. Chciałem teraz tylko odnieść się tutaj do, do słów pana Cymańskiego, który wcześniej mówił, że w związku z tym, że zmieniliśmy nazwę funduszu, to właściwie wszystko jest w porządku. No to mniej więcej taka logika, jak ktoś mi wyjmie portfel z kieszeni, no to jest wszystko w porządku, bo to już jest w tym momencie jego portfel, więc, więc o, o co chodzi. Pani, pa, pani Masłowska też tu <laughs> bardzo yy, yy, błyskotliwą rzecz, taką myśl wyłowiłem, że, że wskutek tego, że te pieniądze zostaną pożyczone, to nie tylko nie będzie ich tam mniej, ale nawet więcej. Więc myślę, że wszyscy sobie byśmy życzyli, żeby rząd takim, na takich zasadach od nas pożyczał pieniądze yy, i zabierał z innych funduszy. Będzie już cała kolejka osób, które będą zainteresowane taką, taką cudowną operacją rozmnażania pieniędzy. Yy, Konfederacja będzie głosowała przeciwko.
Dziękuję bardzo.